Drugie urodziny mojego kanału. Cześć, hej, witajcie. Z tej strony Bartosz z Klocków. Witam Was już po raz kolejny na moim kanale. No i tak, zebraliśmy się tu dziś dziewiętnastego czerwca chyba. Dawno nie patrzyłem w kalendarz, przepraszam, ale nie wiem, który dzisiaj jest. Na drugich urodzinach mojego kanału. Rok temu byłem jeszcze Bartoszem Kąckim, jak robiliśmy moje urodziny. No i tak, co ma się zmienić od dzisiejszych, od e, moich drugich urodzin? Chciałbym Wam wrzucać takie tutaj karteczki, takie jakby odnośniki, które gdzieś się tutaj zaraz pojawią. Bo ch- oczywiście chciałbym, byście sobie obejrzeli, nadrobili moje pierwsze urodziny. Potem jeszcze Wam będę rzuciał, rzucał różne takie odnośniki. Zaraz Wam gdzieś tu, tutaj rzucę taki odnośnik. No, proszę. Zaraz obok balona. Wrzuciłem Wam taki odnośnik. Będziecie mogli sobie przeczytać i wpisać po prostu albo poszukać na moim, na moim kanale i nadrobić e, nowe, znaczy moje pierwsze urodziny kanału, które właśnie tak się nazywają, bo tutaj Wam wrzucam nazwę. Myślę, że wszyscy wiecie, o co chodzi. A co na dzisiejszych urodzinach sobie zrobimy? Na dzisiejszych urodzinach otworzymy sobie Tara, tarara, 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 tarara. A, dobra. Możecie w ogóle napisać w komentarzu, czy ładnie sobie e, nucę. E, zestaw o numerze katalogowym cztery jeden osiem dwa z serii Lego Piraci z Karaibów, czyli jednej z moich ulubionych serii, takiej jak dla mnie lepiej wykonanych właśnie z Lego. I do tego jeszcze otworzymy sobie jeden polibag z, tutaj Wam za-, zaraz też rzucę odnośnik, z, przybliżę jeszcze, uwaga, właśnie eventu Lego Wielkie Budowanie w Galerii Libero w Katowicach. Możecie sobie wpisać, mo tam oczywiście nie będzie pokazane, czy dostałem ten polibag, będzie pokazane, czy dostałem tam album, ale dostałem sześć polibagów. Kolejne pięć jest na inną okazję, może jak będę miał sto trzydzieści subskrypcji, sobie otworzymy na takim długim filmie i zbudujemy. A na razie ja sobie, ja się właśnie za-, zabiorę do budowania tego seciku, z tego właśnie tutaj Jak ostatnio sobie otwieraliśmy paczkę, też wam tutaj rzucę odnośnik. Gdzieś, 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 gdzieś tutaj. Okej, gdzie właśnie robiliśmy sobie otwieranie paczki dwadzieścia siedem, gdzie narzekałem na e, buźkę Willa Turnera, bo to jest buźka Jacka Sparrowa. Oczywiście sobie zaraz to przy, przejrz-, przyjrzymy się temu. Oczywiście są też dwa kanibale i ta starsza papuszka zamiast tej nowej, z czego się akurat cieszę. No dobra. Dla was to będzie sekundka, dla mnie myślę godzinka. Ja sobie tutaj jeszcze puszczę jakąś taką przyjemną melodię, by mi się fajnie układało. Dobra, gdzieś tutaj jest. O, właśnie sobie włączę piosenkę, muzyczkę, by mi się fajnie układało. Więc do zobaczenia za sekundkę dla was, dla mnie około godzinę. Okej, ludzie. Skończyłem. Zajęło mi to około godzinę, ale mówię wam, naprawdę chyba muszę krzyknąć jak w tej reklamie Harnasia. Zaraz. No, ludzie, naprawdę. Tyle błędów, tyle klocków, ile tutaj nie było. Mogę wam powiedzieć, że połowa z tych klocków, które tutaj widzicie, to jest moja. Połowa. Naprawdę, mówię, muszę wam powiedzieć, że połowa tych klocków to jest moja. Więc sprzedawcy daję kciuka w dół. No. Tak. Ale tak, przejdźmy do całej konstrukcji. Minifigurki sobie na razie zabiorę. Nawet do tego Willa Turnera da się przyzwyczaić, szczerze mówiąc. Dobra, zacznijmy od najmniejszej konstrukcji. Czyli właśnie tego paleniska jakby. Akurat tutaj, nie, powiem wam, nie było tych dwóch groszków. Ja je musiałem dodać. Były takie złote monetki. No nie monetki, ale groszki. Więc musiałem je dodać. Te moje. Ale konstrukcja ta nie jest zła. Można tutaj tak sobie opiekać Jacka Sparrowa. Więc konstrukcja naprawdę na plus. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, wszystko miałem. To jest akurat ten tron właśnie z Jackiem. On jest bardzo ładnie zrobiony. Patrzcie, to, to jest nadruk, to jest nadruk. To jest piękne. O, muszę się trochę wyprostować. Zaraz jak zrobię cięcie, muszę, muszę się trochę wyprostować. To jest naprawdę piękny nadruk. Patrzcie no. To jest super. Z tyłu to wygląda źle. Chociaż nawet nie, jak tak patrzę. Ładnie odstudowany. Ale nie, to jest po prostu piękne.
Ten tron mi się bardzo podoba. Naprawdę bardzo podoba. Tutaj jeszcze tutaj czaszka. Tutaj było chyba sześć czaszek w tym zestawie, o ile dobrze pamiętam. Naprawdę ten tron jest na plus. Ta konstrukcja tak mnie zawiodła. Mhm. Tego nie było. Tak mnie zawiodła ta konstrukcja, jeśli chodzi o brak elementów, które specjalnie dałem te kolorowe elementy. To jest moje, to jest moje, to jest moje. Tutaj w ogóle jednego klocka nie było. Zaraz muszę sobie zajrzeć, który to. No. Patrzcie. Nie ma jednej takiej rączki kościotrupa. Hmm, co jeszcze było moje? Co jeszcze było? O, to jeszcze było moje. Naprawdę ilość brakujących klocków w tym zestawie mnie po prostu zawiodła. Po prostu mnie zawiodła. Teraz było jeszcze takie jedno miejsce. Było chyba, że go... O, to jeszcze jest moje. Te dwa klocki. Dobra. Ale przejdźmy do zestawu. Papuszka na plus. Ładne wejście. To też jest na plus. To wejście jest naprawdę ładne. Od tyłu to wygląda tak. Tutaj mamy sobie dwie szabelki Jacka i Williama. No i butelkę rumu. Ja w ogóle byłem kiedyś na Karaibach, na wyspie Dominikana. E, tak między, Puert-, e, między Kubą a chyba Puerto Rico. No i naprawdę e, rodzice dali mi trochę spróbować takiego rumu z kolą. Smakował mi. Był bardzo słodki. Więc ja wiem, jak rum smakuje. Ale pełnoletni jeszcze nie jestem, bo mam, mówię, trzynaście lat, więc niestety rumu jeszcze pić nie mogę. Ale do rzeczy. To jest taka fajna naprawdę funkcja bawialna z takim z tym, tym długim łańcuszkiem. Ona mi się naprawdę podoba. Polega na tym, że po prostu możemy sobie tą klatkę z kości dać mm, na dół. Tutaj jeszcze możemy wsadzić Williama Turnera z buźką Jacka Sparrowa, to jest na minus. No i ta konstrukcja jest fajna. Fajnie mi się nią bawi. Tu jest jeszcze plecaczek, w którym nie wiem, co to jest. To chyba ma imitować tą taką przyprawę. Pamiętacie, jak właśnie Jack był u tych kanibali, jak uciekał i się wyrwał chyba z tego... Nie, nie, nie. Jak się wyrwał z tronu, powiedział więcej drewna, więcej drewna, to się urwał z tego tronu i zaczął uciekać. Wpadł do takiej jaskini i tam była, tam była właśnie taka przyprawa z tego. Hmm, chyba ją zabrali e, jednemu typkowi właśnie od tego, Lorda Becketa. Bo ona miała tamtego, jego taki znak. Ale, ale nie, nie wiem, czy to, to ma imitować, czy nie. Lepiej było, jakby to było z nadrukiem, jeśli to ma to imitować. Ale nie wiem. Will mi to i tak wypada. No i sama konstrukcja ogólnie jest na plus. Oprócz tych błędów właśnie w brakujących klockach. Za dużo klocków tutaj brakuje. Za dużo klocków tutaj brakuje. A przyjrzyjmy się jeszcze instrukcji. Tu nie wiem, co to ma imitować, że nie wysypuje się i nie miesza klocków, co nie. A ja miałem pomieszane. Mhm. No tak szybko będę sobie e, przekładał te strony, nie pokażę wam wszystkich. Tu się buduje klatkę. Tu się już buduje tą chatkę. Tu się buduje palmy. Tu już jest skończona konstrukcja. No i elementy. W większości nie było. Co wiecie, bo już tu dużo razy mówiłem. No i patrzcie. Ta reklama. Albo nie, to nie są chyba reklamy zestawów. Chociaż... Chociaż... Nie mam pojęcia, co to jest. To są chyba plakaty. Tak, tak mi się wydaje. O. Fajny zestaw. Ten zestaw e, otwierał kiedyś youtuber Maciek i Klocki na jednym z nowego. Możecie sobie obejrzeć. Na pewno go znacie. Dobra, teraz sobie jeszcze węże. E, fajne, bo jest jeden czarny, no Boże, jeden zielony, drugi czerwony. No i tego elementu nie wykorzystałem, bo jednego nie było. Tych dwóch nie wykorzystałem. Więc tak naprawdę to są jedyne dwa e, elementy zapasowe. Ten kompasik cieszę się, że jest w elemencie zapasowym. Tak w ogóle nie mówiłem wam tego, ale jadę w poniedziałek do Danii, do Billund, do Legolandu. Więc, e, znaczy nie w poniedziałek, tylko w mm, piątek, w poniedziałek już e, wracam. Ale właśnie jadę do Billund, do Legolandu, więc myślę, że e, nagram tam jakieś trzy, tak, chyba trzy odcinki bym tam sobie nagrał. Jeden taki, że będę zwiedzał Lego Store.
Albo Lego Shop. Drugi taki, że obejdę całą Danię, całą, nie Danię, cały Legoland na speedbuildzie. Takim, no może nie za szybkim, ale całą Danię tak. Czemu Danię? Dlaczego mówię Danię? Cały Legoland obejdę na speedbuildzie. A kolejny, trzeci filmik to jeszcze nie wiem co. Pokażę wam pokaz slajdów, jaki, mm, zdjęcia, jakie sobie porobiłem. I może otworzymy jakąś paczkę. No ale tak, przejdźmy do y, figurek. No tak, jeśli chodzi o figurki, y, złego nie ma. Złego nie ma. Fajny torcik ma y, nasz pan Sparrow. Z tyłu ma drugą buźkę. Ta, ta, buź, ta buźka jest ogólnie bardzo fajna, chociaż ten torsik trochę tutaj nie pasuje do y, tego takiego naszego minifigurkowego y, wyrazu skóry. Mm, tak. Ta czapeczka. Ta czapeczka jest bardzo fajna. To jest chyba jeden z tych dziewięciu talarów, jakie się ukazały w części mm, Na krańcu świata. Kolejny jest Will Turner, chociaż to z główką Jacka Sparrowa. Ale no powiedzmy, że to Will, Will Sparrow. <laughs> No, no dobra, nie. Will Turner, czyli mam tutaj dwóch, dwie główne postacie w ogóle całego, całych tych trzech części, bo potem była ta mm, Źródło Wiecznej Młodości, czyli Na Nieznanych Wodach i Zemsta Salazara, ale wtedy też się ukazał Will Turner, chociaż ukazał się jego syn, ale to, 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 to kiedy indziej. Ale tak, mam tutaj Willa Turnera z buźką Sparrowa. Patrzcie. Jeśli oglądaliście otwieranie paczki dwadzieścia siedem, pamiętacie, jak się wtedy wkurzyłem? Chociaż teraz to jest to obojętne. I mam tutaj też taki bardzo fajny ostrość. E, bardzo fajny taki, taką właśnie mm, takie coś do schowania szabelki. O. Kolejnymi figurkami są kanibale. Czyli bardzo fajne figurki. Patrzcie, one mają inną ostrość. Oni mają w ogóle inne torsiki. Inne buźki, inne spodenki. Jedyne co mają to samo, to tylko wyraz, tylko skórę, e, widły i te włoski z tymi kośćmi. Patrzcie, nawet tył ma, mają inny, inny. W ogóle dawno nie było żadnych figurek właśnie z kanibalami.
Więc cieszę się, że przynajmniej w tym zestawie y, są takie kanibale. Dawniej, pamię- dawniej były właśnie w tej serii Lego System kanibale. Ja w ogóle jednego mam tutaj, wam zaraz wrzucę porównanie. O, kanibal dzisiejszy, kanibal z lat siedemdziesiątych. No, różnica jest, różnica jest i to duża. Właśnie nawet te widły mają innego koloru. Dobra ludzie, zestaw jest zrecenzowany. Teraz przechodzimy do tego polibagu eee, trzy zero pięć cztery jeden z taką słodką kaczuszką, którą można przerobić, jak tu widzę, na chyba żyrafę, inną kaczuszkę, pieska i nie wiem, to mi na jakiegoś żółwia wygląda, ale nie wiem, czy to jest żółw. Dobra, więc co? Otwieramy sobie. O, zobaczcie, co my tutaj mamy. Hmm? Zaraz wam to na innym kadrze pokażę. O! Mamy instrukcję chyba do zrobienia tych rzeczy. No i patrzcie, Lego. Pierwsze, pierwsza w ogóle zabawka chyba Lego. Tak wyglądały Lego dawniej. Potem wyglądały tak. Potem... Chyba taka była nazwa Lego. To tutaj nie wiem. O, Legoland. Patrzcie, to jest stary Legoland. Wow. To nie wiem, co to. To chyba pierworodny klocek. Potem coś takiego. E, pierwsza minifigurka, czyli policjant, którego też tutaj wam zaraz rzucę, nasz e, komisarz Michaś z Lego City. E, pierwszy chyba taki, no może nie Mindstorms, może nie Lego Bus, ale pierwszy taki chyba robocik zasilany jakimiś takimi rzeczami. Potem e, nasza nazwa Lego, film Lego Przygoda, który był super Lego Przygoda jeden, super Lego Przygoda dwa, beznadzieja. Jak dla mnie. No i dwa tysiące osiemnaście Polibag z kaczuszką. Zaraz wam tutaj rzucę prezesa, e, nie prezesa Baksy, tylko e, komisarza Michasia. No, ni- niestety zapomniałam, że prezes Baks, że, pre, że komisarz Michaś jest w naszym w takim pudełku zamkniętym, w którym trzymam krainę Lego System. E, więc niestety go wam nie pokażę, ale możecie zaglądnąć sobie na mm, Lego City serial. E, macie to w playliście. A teraz co? Sobie tutaj rzucę takiego może Hulka.
Mm. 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 Zestawik mamy już złożony. Kilka elementów zostało, bo to tak jak w, Lego Creator, że będą potrzebne do, zbudowa do zbudowania innych rzeczy, innych konstrukcji. A sama kaczuszka prezentuje się mhm. prezentuje się przesłodziutko, naprawdę. Patrzcie na te oczka. To jest po prostu takie słodkie, takie to super. Naprawdę, fajna kaczuszka na półce, myślę, będzie się prezentowała wyśmienicie. Naprawdę. Helkę jeszcze odłożę. Naprawdę, myślę, że na półce będzie się prezentowało wyśmienicie, będzie się prezentowało superowo. No, a na razie kaczuszkę sobie odkładamy tutaj. Elementy zapasowe, znaczy nie zapasowe, tylko takie inne odkładamy sobie tutaj, gdzie te pozostałe. No i to jest koniec naszych drugich urodzin kanału Bartosz z klocków. Więc sobie jeszcze pamiętajcie o jutrzejszej premierze e, drugiego sezonu Powerman. Mm, ja wam rzucę, jeśli nie wiecie, o co chodzi, ja wam rzucę też tutaj odnośnik. Dobra, macie tutaj odnośnik e, Bricksmenów. Zachęcam do oglądnienia, do oglądnięcia takiego właśnie całego sezonu, ale tutaj wam wrzucam ostatni odcinek, bo wtedy jest, bo wtedy jest, jest akurat pokazane, dlaczego ci Powermani będą na półkach, bo to będzie w ogóle pierwszy mój odcinek na półce. Tak. Ale by wiedzieć, o co chodzi, musicie sobie oglądać ten odcinek, jeśli nie oglądaliście. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, więc subs- subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Bartosz z klocków. Happy birthday to you.